Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.
Szanowni Państwo, dzień dobry. Witamy serdecznie w kolejnym odcinku naszego świątecznego programu. A jeżeli o świętach mowa, to nie moglibyśmy zapomnieć o czym? Oczywiście o ozdobach świątecznych. Dzisiaj ze mną w studio Dorota Lewicka, którą znacie już z kobiecych rozmów, a to kobieta wielu talentów, w tym także uzdolniona plastycznie. I myślę, że dzisiaj coś razem wyczarujemy, Pani Dorotko, tak?
Tak.
Widzę, że stół jest pełen. Co prawda, Szanowni Państwo, muszę przyznać, że moje umiejętności w zakresie prac plastycznych zostawiają, no powiedzmy sobie to delikatnie, sporo do życzenia, ale wierzę, że tutaj z pomocą Pani Dorotki wyczarujemy coś fajnego. Pani Dorotko, zatem co ciekawego dzisiaj będziemy robić, bo ja już się nie mogę doczekać, chociaż talentu w tej kwestii naprawdę nie mam.
Tak. <laughs> No to ja powiem tak, że do techniki, którą ja dzisiaj zaprezentuję, naprawdę nie trzeba umieć malować, rysować, bo jest szansa, bo ja też nie umiem tego robić, szanowni państwo.
Czyli jest szansa dla mnie
Natomiast dekupaż jest taką techniką, gdzie myślę, że każdy sobie może z tym poradzić.
poradzić i zrobić.
Tak, tak, i nawet z dzieciakami pracuję, dzieciaki świetnie sobie radzą, więc myślę.
A zresztą, Pani Dorotko, przecież nie chodzi o idealne ozdoby, one mają być nasze i wspólnie zrobione, a my często, Szanowni Państwo, o tym zapominamy.
Oczywiście, że tak.
To nie musi być idealna ozdoba, ale zrobiona z kimś bliskim w przyjaznej, świątecznej atmosferze, to jest największa radość i największe szczęście, myślę, że szczególnie właśnie dla najmłodszych, prawda?
Tak, oczywiście, że tak i chodzi o to, żeby spędzić razem czas, taki prezent dekupaż typu zrobienie właśnie zawieszki z misiem, tak, wręczenie dziadkom pod choinkę.
Albo ubranie tej choinki w takie własne.
Albo ubranie, to jest w ogóle świetna rzecz. Wiadomo, że jest zupełnie inaczej, jeżeli ktoś się tym zajmuje zawodowo, sprzedaje, gdzie już trzeba więcej pracy zrobić, ale proste zawieszki jak najbardziej, tak, możemy zrobić.
Ale my dzisiaj po prostu widzom radzimy dokładnie, jak to wykonać. Czego potrzebujemy?
Potrzebujemy na przykład drewienek, krążków <laughs> brzozy, tak, różne wielkości, bo w zależności od tego, czy mamy właśnie większą, to możemy zrobić zawieszkę, ale ja na przykład ostatnio porobiłam malutkie, na malutkich krążkach magnesy na lodówkę świąteczne.
Widzę, że tutaj różne wielkości. Mhm. O, super sprawa. Także jako właśnie prezent dla bliskich.
Tak, właśnie bardzo fajny, malutki gadżecik można z motywem świątecznym zrobić.
A gdzie możemy, Pani Dorotko, takie cuda dostać?
Na przykład w tartaku.
O kurczę, <laughs> to już robi się lekko problematycznie, ale Szanowni Państwo, jestem przekonana, że w jakichś marketach budowlanych, czy w sklepach takich papierniczych, prawda?
<laughs> Większa ilość. Nie. Tak, można dostać w sklepach do rękodzieła jak najbardziej pojedyncze sztuki możemy zrobić, więc bierzemy sobie jeden tak krążek i na razie na początek musimy go oczywiście przygotować, więc musimy go wymalować białą farbą.
Jedną taką.
Można skorzystać z pędzli, można z takich gąbeczek, więc się człowiek na pewno nie nie ubrudzi za bardzo.
Ale czasem i to fajne brudzenie jest nam potrzebne, szczególnie dla dzieci, bo brudne dzieci to szczęśliwe.
Tak,
Także malujemy jak umiemy, rozumiem.
tak, malujemy sobie.
<laughs> Nie ma jakiegoś systemu, który by tutaj był idealny.
Nie, absolutnie.
Ważne, żeby pokryć, prawda?
Ważne, żeby było, żeby pokryć, bo będziemy korzystać z papierów ryżowych, które po prostu gdybyśmy tego nie przygotowali białego podłoża, to nam będą po prostu przebijać tło i już będzie bardzo niebrzydkie.
Czy to jest jakaś specjalna farba?
Do dekupażu używamy farb akrylowych i specjalnych klejów, już całej reszty lakierów na bazie wody, więc one...
Właśnie nie czuć w ogóle zapachu, który byłby, powiedzmy sobie szczerze, uciążliwy może dla niektórych.
Nie, nie, absolutnie, więc tak, wszystko na bazie wody jak najbardziej.
Także super można łatwo pracować, prawda?
One są też bezpieczne, tak jak mówię, z dzieciakami można spokojnie robić. Mamy krążek tak przygotowany, właśnie wcześniej przygotowane, już wyszlifowane, bo oprócz tego to jeszcze bardzo lubimy papier ścierny.
I zostają nam takie piękne białe, tak? A, czyli to taki absolutny must have, rozumiem.
<laughs> Tak. Tak, więc jeśli wiadomo, że to potrzebuje, żeby wyschnąć taki krążek teraz, więc sobie go odkładamy.
Ile to powinno poleżeć, tak na spokojnie? Na czas na dobrą kawkę?
Tak, nawet dwie <laughs> czasami, więc
O! Czyli dobra kawka i ciasteczko, szanowni Państwo, w trakcie przygotowania jak najbardziej za trud pracy włożony w te piękne ozdoby.
<clears throat> jak najbardziej. Więc jeśli już mamy przygotowany biały krążek, tu korzystamy z kleju specjalnego dedykowanego do dekupażu.
Mhm.
I wybieramy sobie motyw z papieru ryżowego. Ja na początek polecam papier ryżowy.
Okej, to widzę, szanowni Państwo, że to wygląda troszeczkę jak biała kalka, taka bardzo delikatny.
Tak, już tak, <laughs> wykorzystywany mocno do różnych ozdób.
Czy to rozumiem, że to też w takich sklepach, gdzie znajdziemy rzeczy do rękodzieła?
Tak, tak, do rękodzieła oczywiście, że tak. I na przykład gdzie ja te ptaszki, bo jeszcze właśnie zaczęłam wykorzystywać, więc papier i na bombce ten dokładnie ptaszek, to są oczywiście do malunki moje.
Mhm.
Coś więcej, żeby było więcej przestrzeni, bo to też chodzi o to, żeby sama technika dekupażu miała polegać na tym, żeby tak wtopić ten motyw, żeby on wyglądał jak przez nas namalowany. Więc <laughs> taki jest zamysł, więc musimy...
Aha, czyli taki jest zamysł tego wszystkiego, tak? Ale faktycznie wygląda to, szanowni Państwo, naprawdę no, imponująco. Jeżeli mówi pani Dorotko, że to bardzo szybko idzie, to proszę sprawdzić, jaki to jest naprawdę świetny efekt. I możemy też wykorzystać tutaj wiele innych ozdób, jak widzimy, bo i jakieś naklejane koraliki, prawda? I wstążeczki. Tylko wyobraźnia nas ogranicza.
Tak, z tyłu na przykład szablony, można korzystać z szablonów, więc już gotowych.
To, co w głowie mamy, w zasadzie to możemy tutaj zrealizować.
Tak, tak.
Ale jak zabieramy się właśnie do tego nałożenia wszystkiego?
Jak zabieramy się? Wybieramy na przykład motyw, można, zasada jest taka, że papier ryżowy wyrywamy, tak, wyrywamy, on się nam...
Rwiemy. Czyli, szanowni Państwo, nożyczki zostawiamy obok. To ma być nieidealne, ma być
To znaczy zasada jest taka, że on się wtedy nam łatwiej wtopi, co ciekawe.
niż jeżeli byłyby regularne brzegi, prawda?
Tak, wtedy te brzegi regularne bardzo widać. Spróbujemy sobie go tak szybko to dopasować.
A czy musimy to idealnie dopasować, czy raczej zostawić sobie jakiś margines taki na dalsze działanie?
Możemy zostawić margines, ale wtedy, chociaż o, ja go sobie tak wolę to zrobić ładnie. I już, co ciekawe, mamy.
Co teraz?
Co teraz?
Kolejny krok.
Kolejny krok, na pewno potrzebuję mój pędzel. Ja lubię sobie tak delikatnie,
Czyli smarujemy na początku podstawę, tak?
tak, podstawą klejem, tak, delikatnie.
Drewienko. Nie smarujemy papieru, co ważne, bo to...
Papier za chwilkę. <laughs> Chociaż oczywiście są dekupażystki, które od razu kładą i lecą po papierze.
Ale to też myślę wymaga pewnej wprawy, prawda?
Tak, to też chciałabym podkreślić, że wiadomo, że my w tej chwili ze względu na ograniczony czas pokazujemy takie bardzo proste, szybkie techniki, tym bardziej, że gdybyśmy je chcieli lakierować, tak jak ja na przykład tą bombkę, tak, błysk, no to to już zajmuje bardzo dużo czasu, warstw lakieru dużo, prawie co dwie warstwy, cierpliwość, tak.
I doświadczenia. Szybkie techniki. Właśnie, bo tutaj od razu widać, prawda, że jest błysk, więc cierpliwości dużo, dużo kawy i pierniczków, rozumiem.
Tak, bo to mniej więcej jest dwie warstwy lakieru, szlifowanie papierem ściernym, kolejne warstwy i często na przykład 10 warstw lakieru.
Czyli taka mozolna praca, prawda?
Lakier schnie nieraz 12 godzin, więc
Do takiej cieniutkiej, tak? Czyli, szanowni państwo, radzimy nie zostawiać na ostatnią chwilę, bo to jest bardzo ważne, ale na szybko też damy radę.
nie. Wiadomo, na szybko też damy radę.
Przyklejamy, rozumiem.
Przyklejamy, tak nam chwycił, o już zdążył mi klej wyschnąć, bo to jest ciepło, ale co robimy?
Wprasowujemy sobie teraz, tak?
Prasowujemy, tak.
Faktycznie idzie to szybko i wygląda już bardzo dobrze. Klej chyba zrobił swoje, prawda?
Klej robi swoje.
Pozwolił wniknąć.
Są kleje, które są już gotowe z lakierem, więc one już nam pracę zabezpieczają.
Ale myślę, że też ma urok taka nielakierowana praca. Wygląda to bardzo fajnie.
Oczywiście, że tak, troszkę inaczej, chociaż ja bardzo lubię lakierować, bo lakier mimo wszystko troszeczkę zabezpiecza przed kurzem.
Zabezpiecz... Tak.
Dla mnie ta praca jest troszeczkę niegotowa, już mnie tu kusi, żeby coś domalować.
Pani Dorotko, święta to nie perfekcjonizm. Umówmy się, że...
Podmalować tło, <laughs> żeby było właśnie ładne.
Ale czym można to tło podmalować, jeżeli o to chodzi?
Znowu farbami akrylowymi, czyli się bawimy.
Aha, czyli działamy cały czas.
Tak, tak. Można oczywiście jakieś szablony, na przykład brokatem posypać, też będzie już lepiej.
A właśnie, a jak zrobić tak tą ozdobę, żeby faktycznie ona była idealnie dopracowana, żeby nie było widać nam tutaj tych wszystkich.
Do malunki, tak.
Czyli tu już musimy troszeczkę się wykazać, prawda?
Zabawa troszeczkę tak kolorami, zabawa farbami.
A jeżeli chcielibyśmy nałożyć właśnie jakieś elementy brokatowe naokoło, to co wówczas również ten klej? Czy czegoś innego używamy?
Można tym klejem, jest na przykład specjalny heavy body gel, możemy coś takiego wykorzystać, tylko czy ja Wzięłam, chociaż on jest troszeczkę jeszcze za wilgotny, potrzebuje czasu troszkę, więc dajmy mu chwilkę czasu.
Jeszcze potrzebuję, Szanowni Państwo, troszkę czasu, dokładnie. Czas na solidną kawkę, taką z przyprawą pierniczkową i pierniczek do kolekcji.
<laughs> Ale ja myślę, Pani Saro, że Pani to musi w końcu tu zadziałać.
No to dobrze, to Szanowni Państwo, żeby nie było, że stoję tutaj tylko i rozmawiam, to biorę się w takim razie za pracę.
<laughs> Proszę sobie <laughs> wybrać motyw.
Brać, a mi tutaj się bardzo, bardzo ten ptaszek spodobał, szczerze powiedziawszy, czy mogę?
Wybrać motyw, czy misie, czy ptaszki. Bo właśnie one są, to proszę, tak, oczywiście one są eksploatowane.
Szanowni Państwo, mam nadzieję, że wstydu nie będzie.
<laughs> Absolutnie. Przy takich właśnie małych zawieszkach.
Ale właśnie tak jak podkreślałam, tutaj najważniejsza jest po prostu dobra zabawa przy tym.
Oczywiście, że tak.
Nie chodzi o to, żeby choinka była idealna co do centymetra, a stroik perfekcyjnie wymierzony linijką, prawda?
Nie, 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 nie.
Zresztą ja szczerze powiedziawszy dość dużo takich różnych nieidealnych prac swoją prawie czteroletnią córką wykonuję i wiem, że najważniejsza jest właśnie ta dobra zabawa.
Oczywiście, że tak.
Zresztą w fajnej jakiejś nawet piżamce świątecznej, z uśmiechem na twarzy i z dobrym podejściem, ale chyba to troszkę za dużo zrobiłam, więc pewnie muszę...
Tak, no nie będzie nam pasowało do <laughs> przygotowanego krążka.
Widzę, Pani Dorotko, że tutaj niezbyt łatwe zadania Pani przede mną jednak stawia. Tak to, Szanowni Państwo, rozmawiałyśmy za kulisami, że no niestety akurat w tej kwestii Bozia nie była łaskawa dla mnie, bo akurat totalnie się nie nadaje do tego, ale mam nadzieję, że chociaż troszkę wywołam uśmiechu na Państwa twarzy, przygotowując tą ozdobę, chyba jeszcze muszę troszkę się postarać.
Na pewno się Pani <laughs> nadaje.
<laughs>
Tak, troszeczkę.
Ale z chęcią to wezmę do domu, naprawdę. Ja lubię takie rzeczy, chociaż nie lubię jakby, że tak powiem, jakoś specjalnie się do tego przykładać, bo tak jak mówię, z moją cierpliwością różnie była dalej za dużo. Wow.
W technice dekupażu właśnie fajne jest to, że można kombinować i proszę mi wierzyć, że moje pierwsze prace też nie były idealne.
Dobra, Pani Dorotko, umówmy się, że jest w porządku.
No i jest pięknie, tak.
Także mogę działać, tak?
Tak, tak.
Czyli teraz za co się bierzemy? Za klej?
Klej, pędzel, nie, on jest dosyć wodnisty, więc można go sobie tak delikatnie właśnie, żeby tylko nam przyłożyć, tak, żeby się nam nic nie ruszało.
Czy jakoś to dużo tego nadejmie? Nie.
Wprawa pokazuje, że nawet nie trzeba tego wykonywać i teraz jeszcze raz klejem przejechać. On nam już zabezpiecza pracę.
No nie spodziewałam się, że będę coś takiego kiedykolwiek w życiu robić. <laughs> Szanowni Państwo, muszę przyznać, że pierwszy raz przed kamerą jest dla mnie dość stresujący, ale fajnie się czegoś nowego nauczyć. Bardzo lubię, szczerze powiedziawszy, takie motywy właśnie zimowe. Super to wygląda. Można wykorzystać nie tylko na okres świąteczny, ale w zasadzie na cały okres właśnie zimowy, prawda, jako fajna ozdoba.
Oczywiście, że tak. Nie musi być stricte świąteczny motyw.
Udało się, Pani Dorotko, udało się.
No i pięknie.
<laughs> Także może nie będzie ze mną aż tak źle.
Nie to strasznie
Może jeszcze coś mi się uda wyczarować.
zrobię tak naprawdę na potrzeby programu.
Powinnam troszkę bardziej czekać, poczekać, żeby wyschło.
Ale tak sobie chociaż poglądowo zobaczymy, prawda?
No i szanowni Państwo, sobie tak tu trochę klepujemy, blendujemy, tak.
Wklepujemy, blendujemy, rozumiem.
Troszkę za dużo niebieskiego wzięłam, ale nieważne, zaraz to coś zrobimy porządnie, tak żeby...
Co tutaj jeszcze mamy, Pani Dorotko? Bo widzę, że kolorów jest dużo.
Mamy, tak, kolorów dużo. To już...
Każdy coś znajdzie dla siebie, nie tylko entuzjaści zimowej kolorystyki.
<laughs> Nie, nie. Oczywiście, szanowni Państwo, można wykorzystać pastę na przykład pękającą.
A to też daje piękny efekt, prawda?
Też tak, tylko ona lubi schnąć, ona bardzo lubi.
Takiej elegancji dodaje. Czyli, szanowni Państwo, początek grudnia zaczynamy, kończymy ewentualnie przed świętami, przed ubieraniem choinki.
Tak. Sobie taki specjalna pasta, taka brokatowa, imitująca troszeczkę jak szron.
Brokatowa.
Ona jest na tej zawieszce, którą przez...
Właśnie, a czy tutaj jest jakaś inna metoda?
Nie, to jest akurat serwetka.
Aha, czyli możemy również tak jak papier ryżowy.
<laughs> I tak, dokładnie tak się samo robi, tylko ja na początek dla osób, które zaczynają przygodę z dekupażem, polecam jednak papier ryżowy, bo łatwiej, serwetka jest to pierwsza, jedna warstwa serwetki, one się lubią miąć.
Łatwiej się na nim pracuje, prawda? Wymagający jednak bardziej materiał, prawda?
Tak. I to się przyznam, że to nie jest tak, że wszystko idealnie wychodzi, bo ja właśnie sobie położyłam tę pastę taką imitującą szron brokatową i niestety potem chciałam polakierować i ona mi zginęła bardzo.
Proszę, no to już...
Więc tak, zdarzają się.
Ale z drugiej strony doświadczenie jest cenne, więc wiadomo, że też trzeba się uzbroić w cierpliwość i testować różne rozwiązania.
<laughs> Tak, trzeba testować.
Ale to jest praca twórcza, no więc umówmy się, różny może być jej rezultat.
Oczywiście, że tak.
A widzę, że też jeżeli chodzi o właśnie o blendowanie tych kolorów już na gotowej ozdobie, to też to są malutkie ilości farby, prawda? Żebyśmy nie przesadzali, że...
Oczywiście, że tak. Nie, ja też zawsze mówię i polecam Państwu osoby, które zaczynają swoją przygodę z dekupażem, żeby na początek zapisały się na warsztaty. W Tarnowie są organizowane warsztaty.
Czyli można podszkolić swoje umiejętności.
Można jak najbardziej.
Ale też myślę, że długie zimowe wieczory sprzyjają temu, żeby po prostu coś fajnego zrobić, nauczyć się, prawda?
Sobie tak, pójść zobaczyć, czy nam ta technika będzie odpowiadała, bo ja też
A czy ona jest trudna, Pani Dorotko? Czy to jest trudna technika, jeżeli chodzi o przekrój różnych, powiedzmy sobie to właśnie takich technik plastycznych? Czy to zależy od naszych umiejętności też dużo, prawda?
To znaczy, ja powiem tak, z perspektywy teraz czasu, bo ja się też cały czas uczę, uważam, że ta technika jest bardzo przyjemną techniką. Ona nie jest bardzo trudna. Wiadomo, gdybyśmy chcieli coś bardziej zaawansowanego, czyli mamy na przykład tu też zaczęłam przygotowywać bombkę, już foremki, które musimy wycisnąć, one znowu muszą schnąć, że potem, żeby wymalować, jest już zupełnie inaczej, prawda?
Już coś bardziej zaawansowanego, prawda? Ale czasochłonnie już jest zdecydowanie bardziej.
Więc dużo, dużo czasu to zajmuje.
Czy jest to technika dla cierpliwych?
Tak, i uczy pokory. Uczy, bo ja już to...
Ale myślę, że to bardzo dobre w dzisiejszych czasach, prawda? Kiedy po prostu działamy szybko i nie mamy czasu nawet niekiedy usiąść i porozmawiać, to myślę, że takie wyciszenie.
<laughs> Tak. Oczywiście, że tak. I ja już to właśnie chciałam szybko, szybko i już jestem niezadowolona i myślę, że będę na tym poprawiać.
Pani Dorotko, rzucamy perfekcjonizm świąteczny.
<laughs> Będę to poprawiać już na spokojnie, ale faktycznie musi, tak, musi to podeschnąć.
Ale szanowni Państwo, mamy ograniczony czas, więc no
Jak widzicie Państwo, też czasami łapki są brudne, mimo że się używa różnych pędzli i akcesoriów, chociaż ja najbardziej lubię malować palcami.
właśnie, to tak manualnie, prawda? I też w zgodzie z naszą naturą, prawda? Instynktowne malowanie jednak od małego gdzieś tam mamy we krwi.
Tak, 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 tak. Mhm.
Zresztą też jakby z córką to uskuteczniam na co dzień, więc wiem, o co chodzi, ale czasami już człowiek dochodzi do takiego etapu, że już mu to po prostu w ogóle nie przeszkadza.
W ogóle tak, tak.
Zawsze to się da umyć, więc tym bardziej, że tak jak wspominałyśmy na początku rozmowy, to są produkty bezpieczne.
Oczywiście, że tak.
Nie są to produkty, które by powodowały...
Tak, tak, jak najbardziej. No wiadomo, nikt nie będzie ani kleju, ani farby jadł.
No oczywiście to...
<laughs>
Nie, no to aż myślę, że aż takich głodomorów świątecznych tutaj nie ma.
Nie, nie.
Natomiast fajnie, że to są produkty, które nie odstraszają zapachem.
Mhm. Tak, nie, tak, tak.
Jak jeszcze może kilkanaście lat temu, kiedy nie były one aż tak dostępne, ale i też nie były tak pewnie dopracowane, prawda?
Mhm. Tak, no co roku są wydawane nowe kolekcje, nowe produkty do technik mieszanych, do technik mixed media, bo to jest i dekupaż, i jakieś właśnie wchodzą elementy z wyciski, z foremek, jakiś scrapbooking, wszystko, wszystko, tak.
Tak jak mówiliśmy, wyobraźnia nas tylko ogranicza.
I naprawdę tych produktów jest bardzo dużo na rynku, ale jeżeli ktoś nie chce kupować od razu wszystkiego, tak, osobno klej, farby, pędzle, to ja mimo wszystko polecam zapisać się na warsztaty, pójść raz, drugi, trzeci, zobaczyć, czy złapiemy.
Zobaczyć, prawda, czy nam się to podoba. Ale szanowni Państwo, ja jakby mogę ogłosić swój mały sukces. Udało się, więc nie jestem gołosłowna. Co prawda może nie jest to tak imponujące jak tutaj pozostałe ozdoby, ale da się. Ja chciałam jeszcze zapytać, bo widzę, że tutaj z boku stołu mamy też takie piękne śnieżynki, ale to już na pewno bardziej czasochłonna praca.
Da się. Tak. Gotowe bazy do drewna, papier ryżowy.
Ale jak działać z tym wszystkim właśnie?
Papier ryżowy, motyw to dalej jest papier ryżowy. Moje domalowanie tła, czy tak tego koloru bazowego.
Czy to jest również nakładane gąbeczką i blendowane?
Tak, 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 damy.
Czyli da radę uzyskać taki super efekt.
A tu mamy z tyłu szablon właśnie z tym efektem takiego szronu.
Ojej, to pięknie wygląda faktycznie.
On się bardzo błyszczy, tak, właśnie się bardzo błyszczy, więc można coś takiego zrobić.
Wyczuwalny też.
No jakieś wiewiórki.
Ja przyznam, że jestem zakochana w tych zimowych właśnie motywach zwierzęcych i zawsze jakoś tak wzbudzają uśmiech na twarzy i same pozytywne.
Są świetne, tak. Właśnie tak, więc można naprawdę, szanowni Państwo, bazę się kupuje normalnie przez internet w sklepach.
A czy to jest jakaś rozkładana baza?
Tak, tak, tak. Ona jest dokładnie rozkładana.
Właśnie. A w taki sposób jak tutaj ta pierwsza, kiedy
Tak, jak bombeczka, czyli tu jest przygotowana, tak.
później kleimy ją również tym klejem.
Tak, klejem do dekupażu wybieramy motyw. Zawsze sobie lepiej najpierw przygotować kolor, zobaczyć, jak to będzie. Ja tu akurat, dobrze, że to poruszamy, bo ja sobie to zaplanowałam.
Akurat, że chyba ten motyw taki zrobimy właśnie, bo on tu idealnie pasuje.
O, piękne, takie troszeczkę starodawne, prawda? A szczerze też wywołuje takie skojarzenia świąt jak za dawnych lat i te wszystkie krajobrazy, prawda? Stara zimowa chatka, dużo śniegu, dużo magii.
Tak.
A właśnie to jest też super, że przy okazji robienia tych ozdób możemy porozmawiać, spędzić ze sobą czas, bo przecież święta to okres rodzinny, ciepły, taki, który sprzyja wspaniałej atmosferze i też budowaniu więzi, szczególnie jeżeli chodzi o dzieci, prawda?
Oczywiście, że tak.
To super, że możemy razem spędzić tak czas.
Tak.
I tu już mamy, widzę, projekt gotowy.
Projekt gotowy, więc kleimy. Wiadomo, że łatwiej nam zawsze będzie na początek tą część sobie wymalować, na przykład, nie wiem, na kolor brązowy.
A czy to długo schnie?
Farby akrylowe stosunkowo szybko schną, można sobie pomóc troszeczkę suszarką, ale to nie przesadzić, bo tu też nieraz te media <laughs> do dekupażu lubią psikusa
A, czyli, ale nie przesadzić, prawda? Jak ze wszystkim, zachować umiar i ostrożność.
zrobić, tak? Tak.
A jak uzyskać taki efekt nakrapiany? Nie wiem, jak to fachowo nazwać, szanowni państwo.
Tak, a tu się bawimy na przykład szczoteczką do zębów.
O proszę, czyli wszystko, co w domu jest przydatne. <laughs>
Albo pędzlem i rozwodnioną farbą. Ja już nie chciałam tego pokazywać, bo to zazwyczaj jest dużo chlapania. Faktycznie jest wszędzie. <laughs> Ale różne kolory farby można sobie chlapać do woli.
To super, też akurat, chociaż nie wiem, czy wszyscy rodzice by się z tego powodu ucieszyli, aczkolwiek praca fajna.
Tak, tak, dużo potem jest sprzątania, przyznaję się, i zwłaszcza jak gdzieś spadnie nie tam, gdzie my chcemy i trzeba kilka razy i poprawiać, i poprawiać.
No to wszystko, jak wszystko w życiu ma swoje plusy i minusy.
<laughs>
Ale Pani Dorotko, jak wziąć się za zrobienie takiej ozdoby? To już myślę, że jest troszeczkę bardziej wymagająco. Wspomniałyśmy o tej stronie, ale tutaj mamy, szanowni Państwo, proszę zobaczyć, coś zupełnie innego, malowane od środka.
Tak. Malowana jest od środka, to jest technika, gdzie ja właśnie też byłam na warsztatach.
Czyli znowu coś nowego, tak?
Tak, tak. I tak naprawdę technika, gdzie się wykorzystuje najpierw chlapanie, to jest właśnie ten proces odwrotny.
Wow, super.
Tutaj chlapiemy na końcu, natomiast przy takiej bombce od środka chlapiemy na początku, więc sobie trzeba wyobrazić.
A jak uzyskać właśnie ten efekt też tego tła takiego ciemnego?
Robimy więc różne kolory farby, chlapiemy, tam wchodzą też proszki. Gdzieś tu mi zniknęły spod ręki, tak, tak, mamy, ale tak, różne proszki, które się po prostu błyszczą, brokaty i potem jest granatowa farba i czarna farba.
Mamy tutaj tak dużo, że ciężko to wszystko Państwu pokazać. A rozumiem, że podstawa tutaj to plastikowa, tak?
Tak, plastikowa baza, oczywiście, że tak, tak, ona jest, faktycznie była to serduszko, tak nie, długo nie miałam na nie pomysłu, ale zobaczyłam te ptaszki.
Możemy też dostać w różnych sklepach. Ale widzę, że tutaj jeszcze coś podobnego mamy, prawda?
<laughs> Tak, oczywiście.
Duża bombka plastikowa, również ten sam pomysł z wykorzystaniem tła. Tu oczywiście możemy kolejne szablony typu Wesołych Świąt i tak dalej.
Właśnie, też super pomysł na prezent taki handmade, prawda? Bo wystarczy fajna zawieszka, elegancka wstążka i mamy ekstra na biureczku sobie położyć w pracy czy gdziekolwiek i robi efekt, bo koraliki to rozumiem, że na tasiemce.
Tak, tak. Oczywiście, że tak, wstążka jak najbardziej prezent jest. Koraliki, tak, na tasiemce, o tu coś, tak, udajemy, że tego nie ma, że jest idealnie prosto, <laughs> bo mój perfekcjonizm po prostu nie pozwala na to. <laughs> No ja właśnie też chcę powiedzieć, że jestem bardzo krytyczna wobec tego, co ja robię. W ogóle się cieszę, że pani mnie zaprosiła, chociaż ja uważam, że...
To ja również się... Ale szanowni Państwo, myślę, że jeżeli Państwo poznali Panią Dorotkę z kobiecych rozmów, to jestem przekonana, że jesteście absolutnie zachwyceni jej pozytywną energią, nastawieniem do życia i uśmiechem. A przecież właśnie o to chodzi, ale wiem, że my kobiety, jak nikt inny, potrafimy być dla siebie najbardziej surowe. Nikt nas nie skarci, jak my same siebie.
Tak, tak, ja jestem...
Oczywiście, to zgadzam się i podpisuję się pod tym.
Tak, ja jestem właśnie bardzo krytyczna wobec swoich prac, ja dlatego ich nie sprzedaję, jeśli już to przekazuję na aukcje charytatywne. Bo tak jak mówię, zawsze coś mi nie pasuje i nie mówiąc o tym, że ja jestem bardzo przywiązana do tych też prac, bo
A, no ale to w sumie myślę, że też jak wielu artystów, którzy rękodziełem się zajmują, bo każde dzieło jest szczególne, ale to jest super też właśnie jako forma takiej odskoczni od codzienności, prawda?
tylko tak. Oczywiście, że tak.
Uczy pokory i uczy cierpliwości.
Uczy, uczy, tak.
Ale i też super, bo już nawet wcześniej możemy trochę tego klimatu świątecznego przemycić, prawda?
Można, można, można. No niektóre dekupażystki, dziewczyny, to już we wrześniu zaczynają klimaty świąteczne.
A, czyli bardzo wcześnie, czyli bardzo wcześnie. Pani Dorotko, to podsumowując, chcąc zrobić taką najprostszą ozdobę, która pozwoli wywołać uśmiech na twarzy naszej dzieci i też fajnie spędzić zimowy czas, co powinnyśmy mieć w domu albo co powinnyśmy kupić?
Mhm. Farby akrylowe, dobre pędzle, klej do dekupażu. I tu od razu mówię, nie polecam różnych zamienników i pomysłów.
Tylko kupić coś porządnego, żeby się nie denerwować.
Kupmy, tak, żeby się nie denerwować, bo ja jestem ofiarą <laughs> tego.
Czyli na własnych doświadczeniach, mówi Pani, że nie warto.
Oczywiście, że tak, nie warto oszczędzać.
Czasami lepiej kilka groszy po prostu wydać, żeby też efekt nie był rozczarowujący. Szczególnie jeżeli robimy to z bliskimi, to ma być po prostu dobra zabawa.
Oczywiście.
I rozumiem drewienko.
Tak. Drewienko, które <laughs> Niekoniecznie.
Niekoniecznie w tartaku.
Są różne bazy, mniejsze, większe, bo na przykład taka bombeczka, tak, też może być.
To też super.
I dokładnie jest ten sam tak, schemacik działania, czyli robimy najpierw na biało, malujemy, kleimy, sklejamy sobie i mamy.
Schemat działania, prawda? A co stałoby się, gdybyśmy nie wyszlifowały tego, nie wyrównały? Czy mógłby być wtedy problem z przyklejeniem się?
On się przyklei, natomiast to będzie bardzo niechlujnie wyglądać.
Aha, czyli rozumiem, że ta gładka powierzchnia sprawia, że pięknie się wtapia tak naprawdę ten papier.
Będzie tak, bardzo się ładnie wtapia i jest po prostu ładniejsza. I to samo daje lakierowanie.
Czyli ważny jest ten końcowy efekt, żeby utrwalić pracę, prawda?
Ważne jest, żeby utrwalić, wiadomo,
Ale to widać, szanowni Państwo, nawet gołym okiem może tutaj pokażemy, że zupełnie inaczej wygląda element już wylakierowany, a zupełnie inaczej, kiedy jeszcze tej ostatniej warstwy nie ma.
tak, wylakierowany.
Raz, że jest w ogóle też taki mniej przyjemny, szorstki w dotyku, a dwa, że też pięknie odbija światło, kiedy jest ten lakier.
Tak, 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 tak. Światło, bo to jest błyszczące, chociaż ja ostatnio zakochałam się w matach.
Macie?
I wszystko lakieruję na matowo i tu jest nie wiem ile warstw, tak, ale jest zabezpieczony i on jest zdecydowanie lepszy dla mnie, więc, ale tak jak mówię, kto co lubi, dokładnie tak, ale jeśli to ma być takie na prezent tylko dla nas i przez nas użytkowane, to jak...
Ale no zabezpiecza. Kto co lubi, prawda? Ma być nieidealne, ma być od serca.
Tak.
Pani Dorotko, dziękuję serdecznie za wizytę.
Ja również dziękuję.
Cieszę się, że mogłam się czegoś nowego nauczyć. Mam nadzieję, szanowni państwo, że strasznego wstydu nie było.
Nie, absolutnie.
I życzę Państwu przede wszystkim radości, która płynie z wspólnego tworzenia, bo to jest to najważniejsze w trakcie zbliżających się świąt, żebyśmy potrafili usiąść ze sobą, zrobić coś fajnego, coś, co wywoła uśmiech na twarzy, coś, co pozwoli nam nawiązać autentyczną więź i po prostu miło spędzić czas.
Tak.
Dziękuję serdecznie, a Państwa zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka naszych świątecznych rozmów, a z pewnością tematów tych okołoświątecznych nie zabraknie.
Ja również dziękuję.
Zatem do zobaczenia.
Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.